Jesteście świeżo po matematyce. Powiedzcie nam, jak wam poszło, jak uważacie?
sześćdziesiąt procent będzie na pewno.
No powiem, że matematyka była ciężka, tak samo jak i wczoraj polski też się okazał taki dość.
Tak, wczoraj wesele, a w sierpniu poprawiny.
Oceniacie dzisiejszy poziom matury?
No, średnio było.
Ale bywały trudniejsze.
Tak, bywały trudniejsze, ale...
Bywały trudniejsze, ale no...
Ale łatwe nie było.
Tak, też.
A które zadanie sprawiło wam największą trudność?
O, dowody jak zwykle.
Dowody. Obydwa. Nie ruszyłam. Ale
Najprostsza matura, którą pisałem. Naprawdę. Wszystko napisałem oprócz jednego dowodu. Była tak prosta, że naprawdę jestem zadowolony.
Czyli dziewięćdziesiąt dziewięć procent?
No może dziewięćdziesiąt sześć, bo za dwa punkty był ten dowód.
A koleżanka?
Poszło bardzo dobrze. Mam nadzieję, że jak się nie pomyliłam, może będzie sto. Mam nadzieję, nie wiem.
Kasia zawsze ma sto procent matur, więc bez problemu.
A powiedzcie mi, do jakiej klasy chodziliście, w jakim profilu?
Matematyczno-informatycznej.
Ja też.
E, a jakie są wasze plany na przyszłość?
Nie wiem, myślałem, żeby coś pójść albo Politechnika Łódzka, może Warszawska, albo W A T w Warszawie.
Ja myślałam o Politechnice Warszawskiej.
Z nami wrażeniami po dzisiejszej matematyce.
Myślałem, że będzie ciężej, no na szczęście nie było. E, poszło dobrze. Mam nadzieję, że będę miał dobry wynik, ponieważ mi bardzo na tym zależy.
A twoim zdaniem dobrze się stało, że matematyka wróciła do obowiązkowych przedmiotów na maturze?
Tak, licealista powinien reprezentować coś sobą, powinien mieć wiedzę ogólną i powinien zaprezentować to, co umie. Matematyka powinna być na maturze według mnie.
Czy stresowałyście się przed matematyką?
Matematyką ani trochę.
Ja też tak, nie, nie bardzo.
Tak, trochę.
A jak wam poszło?
<laughs> Mi całkiem nieźle, tak. Szczerze mówiąc, ale mogło być lepiej.
No ogólnie to te matury ogólnie w tym roku były ciężkie takie, dosyć.
Okaże się w maju.
Właśnie.
Później.
Później.
A miałyście może ze sobą jakiś talizman szczęścia? Coś, co by mogło wam przynieść szczęście?
Głowę miałam ze sobą.
Co wam dzisiaj matematyka?
Matematyka była bardzo prosta.
Bardzo.
Myślę, że przy dobrych wiatrach będzie sto procent. A ty, Adrian?
dziewięćdziesiąt osiem, bo jednego nie miałem.
dziewięćdziesiąt siedem. <laughs> Nie parzyście.
Dobrze, a powiedzcie nam teraz, jakie przedmioty jeszcze będziecie zdawać na maturze?
Angielski rozszerzony i podstawa oczywiście, bo obowiązkowa. No i geografia rozszerzona.
Nie no, jest tam geografia rozszerzona, W O S, Adrian.
E, Fizyka, chemia, biologia, takie podstawowe.
No i jeszcze matematyka.
No i matematyka oczywiście.
O, to ja też zapomniałem dodać, że matematyka rozszerzona.
Ale lejecie wodę. <laughs> Denerwowaliście się? Przyznajcie.
Nie, tak szczerze to nie.
Stresu nie było w ogóle.
Pracowało, to spokojnie, myślę.
Jeżeli uczciwie się pracowało trzy lata, to bez stresu.
to tak
Myślę, że, na, że podobny stres towarzyszył mi na teście z podstawówki i gimnazjalnym.